Przede wszystkim chcieliśmy, żeby tu powstało takie miejsce, które jest takim prawdziwym centrum. Nie przez przypadek to słowo jest w nazwie, Centrum Dialogu Przełomy, a więc takie miejsce, do którego prowadzą wszystkie drogi. Już od samego początku Centrum Dialogu Przełomy cieszyło się uwagą świata. Oczywiście ogromna zasługa architekta Roberta Koniecznego, który wymyślił hybrydę, jak sam często opowiada, czyli połączenie budynku i placu. Jest to również symboliczne pokazanie historii. Ta historia, droga do wolności po 1945 roku, ona toczyła się pod ziemią. To było takie nieoczywiste, to było w ukryciu przed władzą, więc jesteśmy pod ziemią. Bardzo szybko budynek został uhonorowany znakomitymi nagrodami, bo zyskał i tytuł najpierw najlepszego budynku, w którym znajduje się instytucja kultury, a zaraz chwilę potem najlepszego budynku świata. Dostaliśmy Sybillę, wystawa została uznana wśród historycznych, archeologicznych za najlepszą. No i dostaliśmy potem wyróżnienie w najbardziej prestiżowym konkursie EMIA za działalność na rzecz społeczności lokalnej. Sporo osób przyjeżdża, żeby zobaczyć wystawę, która co jakiś czas gdzieś jest przez kogoś opisywana, bo faktycznie ona dzięki temu, że została zrobiona w zupełnie inny, niebanalny sposób, ona jest bardzo oszczędna, nie jest przeładowana, zostawia dużo miejsca, dużo przestrzeni do takiej refleksji. Ludzie przyjeżdżają, ciesząc się też, że muzeum jest trójjęzyczne, to też jest kwestia dostępności. Mamy bardzo dużo oczywiście wycieczek z Niemiec i tych turystów od początku udaje nam się utrzymać naprawdę bardzo wielu.
Podpisywałem przed chwilą prawie 300 listów do darczyńców. Można by powiedzieć, że wokół centrum skonsolidowała się już niewielka społeczność ludzi, którzy oddają nam zbiory swojego życia, swoje pamiątki, które dotyczą najważniejszych momentów w historii Szczecina, abyśmy mogli je wystawić, pokazać, opracować i zostawić na wieczną rzeczy pamiątkę w zbiorach muzealnych. Ale centrum to oczywiście nie tylko aktywność ludzi na placu, to przede wszystkim aktywność wspomnieniowa, naukowa, masa spotkań ze świadkami historii, z intelektualistami, z politykami, z historykami i również wydawane książki, z których każda przypomina jakiś kolejny epizod z historii oporu w Szczecinie. Dochodzą jakieś kolejne szczegóły, kolejne fotografie, kolejne zdjęcia i tak wzbogaca się obraz historyczny okresu, w którym Szczecin odegrał niebagatelną rolę właśnie jako miasto oporu przeciwko systemowi PRL.
Bardzo się ucieszyłam, jak kiedyś jeden z architektów odwiedzających nas, który też wiedział o naszej działalności, powiedział, tu jest takie miasto w mieście, bardzo dużo się dzieje. Nieprzypadkowo przez te lata zorganizowaliśmy ponad 40 wystaw czasowych. To były i wystawy autorskie, ale też wystawy z udziałem różnych podmiotów. Wykorzystujemy wszystkie możliwe przestrzenie, bo te wystawy czasowe odbywają się i w sali konferencyjnej. Wtedy, myślę, też ciekawsze są debaty, kiedy siedzimy wśród jakichś bardzo ciekawych zdjęć. Są to wystawy w sali edukacyjnej w gablotach i tam swoje skarby zaprezentowali czy żołnierze, którzy są spadkobiercami 12 Pułku Ułanów Podolskich, czy Polacy, którzy przyjechali z Wołynia. Za każdym razem staramy się, aby na tych wystawach pojawiły się materiały nieznane wcześniej i to się udaje. Bardzo się cieszę, że mamy wsparcie znakomitych profesorów historii, pierwszych historyków w kraju, ponieważ czuwa nad nami merytorycznie Kolegium Doradczo-Programowe Centrum Dialogu Przełomy. To są profesorowie Jerzy Eisler, Antoni Dudek, Jan Skórzyński, Krzysztof Kosiński, Grzegorz Motyka, także profesorowie z naszego uniwersytetu, Adam Makowski, Małgorzata Machałek. Co roku spotykamy się, oni analizują to, co robimy i właściwie są pomocni w bardzo wielu sytuacjach. Organizujemy bardzo dużo debat, ich jest kilkadziesiąt rocznie. I za każdym razem staramy się, aby tematem spotkania był jakiś temat, który jeszcze wymaga dopowiedzenia. Często temat kontrowersyjny. To były debaty związane ze stanem wojennym, gdzie obok siebie przy stole prezydialnym usiedli członkowie dawnego komitetu strajkowego, ale też byli wojskowi dosyć wysocy rangą, którzy wówczas stali po drugiej stronie, pacyfikowali stocznię. Zależy nam bardzo, aby oprócz świadków historii, oprócz też ludzi, którzy pamiętają tamten czas, udział w takich wydarzeniach wzięła młodzież. Lekcje w przestrzeni muzeum, one się dzieją w różnych przestrzeniach wystawy. To są warsztaty prowadzone w sali edukacyjnej, ale też z przedszkolakami. Staramy się, aby dzieci w miejscu, gdzie działa się historia, też poczuły jej ducha. To są niesamowite spotkania, kiedy młodzież często na początku trochę obojętna, trochę nie bardzo zainteresowana historią, w momencie, kiedy ma do czynienia z Sybirakiem, kiedy ma do czynienia z na przykład przywódcą Komitetu Strajkowego z 1988 roku, ja teraz mówię o konkretnych wydarzeniach, nagle zastyga, nieruchomieje, słuchając opowiadania i widzę, że nagle jest wciągana, wsysana przez tę historię i nagle ta historia staje się nie obca, tylko staje się już ich opowieścią. Fantastyczne wydarzenia, kiedy do naszego jednego z żołnierzy wyklętych, już ostatniego żyjącego u nas, podchodzą po lekcji chłopcy kilkunastoletni i koniecznie chcą się z nim sfotografować i też mówią, jak oni bardzo przeżyli jego opowieść. Szczecinianie bardzo różnych opcji uznali to miejsce za taki rodzaj agory, Hyde Parku, w którym mogą wyrazić swoją opinię. I to powinno być takie miejsce. Też w nazwie jest dialog i my tutaj zapraszamy ludzi, którzy mają różne poglądy. Rzecz w tym tylko, żeby umieli je artykułować z szacunkiem dla rozmówcy i my tego też uczymy dzieciaki w czasie debat oksfordzkich. Zależy nam bardzo, żeby każdy mógł przedstawić swoje argumenty i potem rozstać się przyjaźnie. Właśnie między innymi po to jest Centrum Dialogu, a Przełomy, no bo mówimy o wydarzeniach, po których nic już nie było takie samo.
Cieszymy się, że mogliśmy zrealizować tą inwestycję i że teraz służy ona szczecinianom i tak mocno wrosła w życie miasta.